Kurier przyniósł mi paczuszkę, taki prezencik i widzicie, że jest to od Jabani. Dobra, otwieramy. Dostałam kartkę od Iwonki. Teraz możecie takie kartki znaleźć właśnie na stronie Jabani, takie świąteczne i właśnie takie też na Nowy Rok. Dostałam rysunki z ubrań Jabani, które dostarczą mi interaktywnej zabawy. Ciekawe, o co chodzi. Czekajcie. Oj, <laughs> ale super! I tu są wszystkie rysunki, zobaczcie. Z ich koszulek i rzeczy i w ogóle, o ja, super. A co tu jest? To, co to, co to, co to, co to? Kredki! O, <laughs> wysypałam. Zaraz naprawimy. Super prezent. Będę miała co robić wieczorami. I tutaj to jest chyba katalog nowy. No zobaczcie, są takie koszuleczki. Bardzo dziękuję, Jabani. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. No nie, wysypują się. Jemy śniadanko z Magdą, przyszła.
Cześć! Dzień dobry.
Idziemy zaraz nagrywać, tylko zjemy śniadanko. Musiałam dograć do swojego ostatniego filmu część tutaj z włosami. Zobaczcie, kto sobie kręci teraz włosy. Hmm, widzicie?
Chciałam przetestować tą maszynę.
Widzicie? Musiała przetestować nowość.
O nie, to działa. O nie, nie to.
<laughs> Musi się nauczyć. A wy zobaczycie to już niedługo na moim kanale. Co to takiego fajnego.
Zobaczcie, zobaczcie, przyszła do Oli paczka, ale że Ola jest zajęta, to ja Wam pokażę jej zawartość. Mamy tutaj takie fajne rzeczy. Słuchajcie, strona my E O S kropka p l teraz się zmieniła i jeżeli chcecie kupić coś właśnie z tych produktów, to musicie wbijać na tą stronę yourshine kropka p l i tam znajdziecie właśnie te wszystkie fajne rzeczy. E, mamy tutaj E O S, zobaczcie ile fajnych mm, zapachów, smaków. Ten miętowy jest super i on jest właśnie w takiej fajnej wersji. Tutaj rozkminiłam to, że to się jeszcze ozdabia później. Możecie takiego E O S-a sobie spersonalizować. Fajne, myślę, że to spoko opcja na prezent teraz akurat. Taki świąteczny dodatek. Tutaj mamy też takie małe szczotki i większe szczotki. No zobaczcie, to jest taka ładna w kropeczki. I tu jest jeszcze jedna.
Więc jak chcecie coś z takich fajnych rzeczy,
Te szczotki się nazywają Dimeli Melo.
no właśnie, tak bardzo pięknie.
Nie wiem. I są o wiele tańsze od tego.
Tu <laughs> Tangle Teezerów.
Tak.
E, I tutaj mamy jeszcze krem do rąk. No i tak się to prezentuje. Ola tutaj mówi, że może Wam zrobić rozdanie, także jak chcecie, to łapkujcie film, dawajcie komentarze, no i dajcie,
Piszcie, czy chcecie rozdanie z E O S.
tak, dajcie znać, czy chcecie rozdanie. A ja zaraz sobie coś tu ukradnę. <laughs>
Będziemy gotować z Kacprem.
Strach się bać.
Cieka- ciekawe, co będziemy gotować.
Ciekawe, czy to ubierzesz.
To mam ubrać? No nie mogę się pobrudzić, więc ubierzemy. Już się ubrałam.
Co jest?
A Kacper? <laughs> Kacper się nie mieści ogólnie. I będziemy robić przystawkę, pierwsze danie i deser.
Pierwsza kieszeni.
Co jest na deser? Mnie obchodzi deser.
Może od tego zacznijmy.
I mam różowy nóż. To idealne stanowisko dla mnie. A ty masz zielony. Zaczynamy. Ja cały czas tą zieleninę kroję. W końcu Kacper coś robi.
Jedną rzecz będą robić. Be. Fajna zabawa.
Mieszaj.
Pewnie nawet źle miesz.
Jesteś jak D J. E, D J, uważaj, bo Kacper otwiera kanał. Hej, bo bo... <laughs>
No już spaliła jedną rzecz.
To Kacpra wina.
Nieprawda.
Nie będzie czuć.
Widzicie, jak spaliła? Wcale.
To nie ja.
Wcale.
To nie ja.
Robimy open boxa na imprezie, tak wiecie. Wyniesiemy prezenty. Tak z pięć wezmę dla siebie. Trufle. Praliny z masłem. O ja. To są same słodycze, to jest najlepszy prezent. Ja.
Jak się cieszę.
Frybolki krakowskie. To są słodycze, to mnie najbardziej cieszy. I co tu jeszcze jest? Ciasteczka na choinkę miodem i masłem słynące. Ale nie powieszę je na choinkę, tylko zjem. Cały open box.
Wszystko. Ale mało tych słodyczy.
Mało. Nie, żartuję. Są przepyszne. Jestem już w domu.
Postanowiłem, że sobie zrobię jaja i się schowałem za samochód.
Um, <laughs> może przyciszę barsów. W sumie Dubiel jeszcze gada.
A ja wtedy...
Nie wiem, co jest.
A ona jeb mi takiego plaszczaka, nie? I w ogóle nie wiedziała, że ja to ja. I, i
Nie wyłączyłam, sorry. <laughs> Dobra, wróciłam sobie z spotkania Acera, jak widzieliście. Prezentacja nowych tam produktów, no i była taka atrakcja gotowanie, co bardzo mi się podobało i powiem Wam, że wszystko było przepyszne, co jedliśmy. Oczywiście mm, szefowie kuchni nam pomagali w tym <laughs> wszystkim, bo myślę, że nikt by sobie nie poradził e, pierwszy raz z takimi daniami. Nie było to trudne do zrobienia, e, sam szef kuchni to powiedział, że to jest prościzna. Jak dla mnie to nie była prościzna, to było naprawdę takie dość porządne danie. No jednak w kuchni to była prościzna dla profesjonalistów. Wróciłam do domu. Gifty, które Wam pokazywałam, już <laughs> ledwo żyją, dlatego że u mnie w domu nie może być słodyczy, bo ja po prostu zjadam to od razu i wracając do domu zjadłam i teraz siedzę i coś tu sobie ogarniam w necie i też jem, także to nie jest dobry prezent. Znaczy nie, to jest świetny prezent, ale nie dla mnie. <laughs> Chociaż ja uwielbiam. Po całym weekendzie w końcu mogę sobie usiąść i do Was trochę pogadać. E, I dzisiaj pogadam do Was o D D O B, e, o czymś, o czym miałam Wam mówić już e, w piątek chyba. W piątek? W, nie, nie w piątek, w czwartek. Ale że nie było okazji e, i czasu, to stwierdziłam, że opowiem Wam e, to dzisiaj. Zostałam ambasadorką D D O B. Oczywiście do strony macie linka na dole. Może już o tym słyszeliście, dlatego że Sara nagrywała już na ten kanał filmik, a raczej nie jest to kanał, żebyście nie mylili. Jest to pewien portal, który zrzesza ludzi, którzy szukają w internecie inspirujących rzeczy, fajnych stylizacji, fajnych blogów, fajnych kanałów i po prostu na taki swój profil na stronie D D O B wstawiają te wszystkie rzeczy, którymi się tam inspirują, które im się podobają.
Czyli powiedziałabym, że to jest taki e, zbiór wszystkiego, co piękne. Rozwinięcie te, tego skrótu jest to Daily Dose of Beauty, czyli taka dzienna dawka piękna <laughs> w takim dosłownym oczywiście tłumaczeniu. Możecie założyć sobie tam konto, możecie dodawać rzeczy, które Wam się po prostu spodobały w internecie, dzielić się z innymi użytkowniczkami, e, swoimi e, tam linkami i rzeczami, które Wy znajdziecie. Mogą być to Wasze prywatne blogi, Wasze prywatne rzeczy. Jest to fajny sposób na rozwinięcie swojego ka- kanału, bloga, na rozpromowanie go, dlatego że tam jest mnóstwo mm, dziewczyn, które to robią i możecie się po prostu nawzajem czy poznawać, czy robić jakieś wspólne akcje. No i są oczywiście Mm, ambasadorki tej strony. Ja jestem, jeśli chodzi o YouTube'a, jestem ja, jest Sara, jest Berry Malinowska i jest Alex Mando Style. Są też ambasadorki, które posiadają blogi. Niestety ja w blogach się nie orientuję, także tutaj Wam nie powiem, kto dokładnie jest ambasadorką, jeśli chodzi z blogosfery. Natomiast to nas nie dzieli, to po prostu chodzi o ambasadorki, które co po prostu robią w internecie. Ja zaraz Wam pokażę tę stronę, jak ona działa i tak dalej. Mniej więcej mogliście zobaczyć w poprzednim vlogmasie. Pokazałam Wam trochę, jak właśnie byłam na spotkaniu i oglądałam tą stronę. Ja uważam, że jest to świetna strona. Naprawdę bardzo fajny sposób, tak jak mówiłam, na poznanie różnych osób, na inspirację, na zobaczenie różnych właśnie tam fajnych rzeczy, które myślę, że teraz są bardzo popularne, bo na pewno siedzimy w internecie, szukamy inspiracji, każdy lubi gdzieś tam oglądać te piękne, fajne, ładne rzeczy. Także myślę, że jeśli jesteście zainteresowane takimi właśnie sprawami, to, to, chętnie, to, oczywiście, <laughs> to chętnie, chętnie zajrzyjcie na tę stronę, a ja Was do tego serdecznie zapraszam. Linka macie na dole i dobra, pokażę Wam, co tutaj będzie na tym D D O B. I tutaj macie Daily Dose of Beauty i zobaczcie, tutaj są wszystkie wpisy, czy właśnie dziewczyn, takie wiecie, ich osobiste, czy właśnie różne artykuły, które kogoś tam interesują. Możecie sobie patrzeć. Tutaj są na przykład najlepsze wpisy, czyli coś takiego. O, D D O Bean Stały Pyzyt Apparel i od Kariny Muchy taki po prostu wpis.
Tu macie jakiś fall time, konkurs. Także to są najlepsze wpisy właśnie tutaj e, blogowe, którymi oczywiście możecie się inspirować. Widzę, że tutaj po prostu do konkursów było. Czyli jeśli po prostu lubicie oglądać fajne rzeczy w internecie, ładne, e, takie wiecie, profesjonalne jakieś wpisy z blogów, jeśli interesujecie się właśnie e, zdrowym odżywianiem, modą, kosmetykami i tak dalej, naprawdę, naprawdę warto tutaj e, zajrzeć. I widzicie tutaj, o, łączymy blogerów i czytelników, możecie sobie poczytać. Warto, zaglądajcie na D D O B, Daily Dose of Beauty. E, a ja idę co robić? Montować film z wczoraj, bo trochę mamy zastój i trochę tak nadrabiam te vlogi przez te wszystkie wyjazdy. Trochę się tego nawarstwiło i vlogi nie było codziennie, ale mam nadzieję, że w tym tygodniu już to nadrobię i będą codziennie, tak wiecie, z opóźnieniem jednodniowym, a nie dwudniowym. No, w ogóle zobaczcie, jaką mam bluzę. A kto to ma taką bluzę? A ja. Jak wy chcecie J Dąbrowski Wear, to kupujcie, będziecie mieć takie bluzy jak ja. <laughs> Dobra, e, ja sobie idę montować, może jakiś film obejrzę.